Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Małpkach. Jak zwykle przypominam o zostawieniu łapki w górę albo w dół oraz zasubskrybowaniu kanału. Wystarczy kliknąć ten przycisk tutaj, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Zwykle dodaję 5 filmów dziennie i tym sposobem mnie też wspieracie. Dziękuję. Moi kochani, my tutaj sobie zaczniemy grać z tego co widzę. Którą mamy godzinę? 9. Okej. Oczywiście pozdrawiam w dzisiejszym odcinku Dianę z Warszawy. Pozdrowienia dodane. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Poczytam wasze komentarze. Kuba Maciek już ma masterki. Gratuluję, Kubo. Witam też Ksawiera, Strikera, Olkisia i Mateusza. Także witam was bardzo serdecznie. Odpalam sobie tutaj jeszcze jedne rzeczy. Zajrzyjmy do skrzyneczki. Moi kochani, co tutaj, jakie tym razem bierzemy małpki? Tutaj samoloty. Co wy na to, żeby samoloty? Albo ninja? Może samoloty dzisiaj. Moi kochani, dzisiaj samoloty, kontynuujemy nasze zmagania. Paulina de Escidan.pl, dziękuję za zasubskrybowanie mojego kanału. A my tymczasem lecimy dalej. Dziękuję za łapki, za słupki, moi kochani. Możemy z samolotem tutaj powalczyć. Czy jest sens? Myślę, że na razie nie. Chcemy wykonać tutaj zadania na tych mapach. Jak widzicie, prawie na każdej mam medale. No może nie na każdej. Oj, ta mapa jest trudna, moi kochani. Ta mapa jest trudna. Weźmiemy sobie ją na poziomie... Chociaż z rewersem, czy ona jest trudna? A weźmiemy sobie ją na medium. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo jednak tutaj może być problem. Weźmiemy sobie samolot. Niech on tak lata. I niech strzela. Farmę bananów by się tu przydało nam też dokupić. Dobra, będzie chyba na razie ok, myślę. Tylko na razie farmę bananów by się przydała. Boże, ta muzyka jest troszkę za głośno, tak mi się wydaje. Damy ją troszkę ciszej. I lecimy. Cześć Kuba Sinica, cześć, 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 cześć. Witam bardzo serdecznie. Cześć, cześć, daj co zjeść, bo ja lubię bardzo jeść. No, widzicie? Samolot nam nie wszystkie tutaj baloniki zbija. Weźmiemy sobie tak. Patrzcie, omijają nam tutaj wszystkie rzeczy. Nasz samolot tak średnio sobie daje radę. Nie wiem, czy ten... Widzicie, nawet ten żółw tutaj tak średnio walczy. Będziemy musieli więcej tych bananów tutaj, myślę, dokupić.
Niech zbiera bananiki i zaraz tutaj dodamy więcej strzałek. Powinno być o wiele lepiej. Dobra. I myślę, że jedno, co powinniśmy tutaj zdobyć, to wioskę, moi kochani. Wioska nam pomoże w tym wszystkim, tylko że no, muszę na nią nazbierać, prawda? Dobra. Chociaż powiem wam szczerze, że nawet nie muszę. Nawet nie muszę, bo wykupię to ulepszenie i to nam wiele da w sumie. No, teraz nasz samolot jest nie do powstrzymania. No, ale oczywiście trzeba pozbierać bananki. W Kogame nie wiem, czy będę grał dzisiaj. Zobaczymy. Zrobię grę z widzami, z małpkami. Dobrze, spokojnie. Wojtek, fajnie, że oglądasz grę na żywo. Bardzo się cieszę, Wojtku. Dzięki za wsparcie. Cieszę się, że mnie oglądacie. Ja też polecam oglądać moje gry na żywo przez stronę BrotKids TV, www.brotkids.tv. Bądźcie tam zalogowani, zarejestrowani i dzięki temu możecie zdobywać różne punkty, które wydacie na animacje, moi kochani. Nord Agario, Brot, proszę nagrasz. Zobaczymy, Nordzie. Dziękuję i pozdrowienia. Zobaczymy. Myślę, że będę kiedyś nagrywał. Striker, proszę nie spamuj tak. Kogame będziemy grali. Jak się nazywają kwiatki Brota? Brotki. <laughs> No w sumie coś w tym jest, moi drodzy. Dobra, no nasz samolot, słuchajcie, zdobywamy teraz dużo funduszy. Widzę baloniki, część przechodzi, ale to też nie ma jakiegoś większego dla nas znaczenia. Myślę, że kolejny samolot tu możemy doczepić. Gdzie on jest? Tutaj. Tu się nie zmieści. Koło będzie lepsze chyba. No, teraz powinno być o wiele lepiej. Jeszcze dorobimy sobie kolejne fundusze. Fundusze, fundusze, bo się uduszę. Łapka w górę, dałem, pozdrowisz mnie. Dioguś, dzięki za łapeczkę. Pozdrawiam jedną osobę na filmik. Cześć AngryBirdsShot.pl, miło Cię widzieć. Cześć Kuba Kosa. Fajnie, Kubo, cieszę się, że masz 13 lat i lubisz mnie oglądać. Bardzo mi jest miło. Też wiesz, no, ten kanał jest kanałem familijnym, więc starsi również mogą mnie oglądać. To przecież nie jest powiedziane, że nie.
A nie wiem, ile kaw pielęgniarka pije. Wioletta Nowacka, dziękuję za subskrypcję bardzo serdecznie. My tu mamy. Nagrasz Block Strike'a na Androidzie? Mateuszu, nie wiem, nie wiem. Co to jest w ogóle? To jest jakaś fajna gierka? Jak myślicie, ten Block Strike? Okej, dobra, za 14 dostaniemy tutaj jakieś fundusze kolejne. Fabryka. Więc zbierajmy. Piotrze, wiesz co, outro i intro będą na kanale, także spokojnie. Strzykawki, <laughs> ale sucharek, dzięki za sucharka. Śmieszny. Fajnie, Angry Birds, że chcesz mnie oglądać. Sky Safari 2, nie wiem, Striker, czy nagram tę grę. Głowa mnie trochę boli, moi drodzy. Ajajaj. Dajemy sobie radę na razie, tylko coś powoli to idzie. Dobra, zróbmy kolejną fabrykę, żeby tych funduszy mieć więcej. Czy ja tu jakoś w jakiś sposób mogę zrobić te... Nie bardzo. Nie bardzo mogę zrobić tak, jakbym chciał. No, to nie ma zasięgu takiego znowu. Chociaż spróbujmy. Spróbuję tu wrzucić to. No ale widzicie, no ten zasięg tego jest katastrofalnie słaby. Sprzedajmy. Jakie kolce tu zostały? Dobra, no to co my, moi drodzy, możemy tu zrobić? Możemy zrobić małpkę, super. Super puper małpkę. Bo mogą przejść nam tutaj baloniki. Baloniki Weroniki. Zróbmy tutaj tak. Nie, to też nic nie da. Możemy helikopter umieścić. Tak. Prawda? I helikopter nam powinien już pomóc. Cześć Bleble! Kamil, cześć wszystkim! Siemanko Kamilu, witaj bardzo serdecznie. Piotr Kozlak, dziękuję za suba, Piotrze. Cześć, cześć, cześć! Witaj bardzo serdecznie. Piotrze, coś mi się zacina tutaj, moi kochani, ten... Myszka. Nie wiem, czemu tak wariuje. Myszko, myszko, nie zacinaj mi się. Grzecznie cię proszę. Brod, nagraj Who's Your Daddy, ta gra nie jest wulgarna. Nosound.pl, no pogramy. Dobra, no to myślę, że Soła namówię do takiej gry. Zobaczymy. Spoko, spoko. Mój brat ma wirusa i wczoraj nie mógł trzymać z bólu. Ojejku, Miłoszu, to co się stało? Już jest lepiej z nim? Niech wraca do zdrowia twój brat. Miłosz, jak tam? Cześć Maciej. Jaźwiński, siemka.
Kuba Kosa, specyfikacja, czy mój gear, jak zwał, tak zwał, mojego sprzętu jest na stronie www.brotkids.tv. W ogóle mogę wam to pokazać. Czekajcie. Zaraz wam to pokażę. Jest na stronie. Zaraz wam to pokażę tutaj. Mi się ta muzyka tu włącza. Jest na stronie BrotKids TV. W zakładce specyfikacja tu na samym dole. Na czym gram? Specyfikacja sprzętu. Klikacie to. Bo to jest w ogóle moja strona BrotKids TV i tu macie wszystko wypisane. Ja będę musiał też sprzęt upgrade'ować. Myślę, że poupgrade'uję za jakiś czas. Cześć Kamil Głowacki. Engry, złamałeś rękę teraz? Jezu, wracaj do zdrowia. Robloxa Maxiu nie będę grał, bo mi nie działa. Cześć Ipak Kaka. Aha, Mikołaj, no to niech Mikołaj wraca do zdrowia. Igor, spokojnie, wejdę na twój kanał. Orange Man, ktoś przynajmniej co robi masterki mode? Master mody są takim, moi drodzy, taką wersją mocniejszą małpek i baloników. Jest o wiele trudniej grać tam. Także to mniej więcej tak wygląda. Dzięki Pietryga za łapeczkę, dziękuję bardzo serdecznie. Co my tu mamy? Kolejarz Games, uwielbiam twoje filmiki, nagrasz błędy w Lego Ninjago? Myślę, że tak, kolejarzu, jasne, bo są błędy. Zapraszam cię na kanał Brot Ciekawostki, tam jest bardzo dużo ciekawostek o Lego Ninjago. Kacper, dzięki za łapeczkę, dziękuję bardzo serdecznie. Kamil Głowacki, dziękuję za subskrypcję i Kami też dziękuję za subskrypcję, dziękuję wam bardzo serdecznie. Clever, jesteś w szkole, to tam piątki musisz dostać i szóstki. Striker, możecie mnie zaprosić na Facebooka, nie mam nic przeciwko temu, ja przyjmuję zaproszenia. Także spoko loko. Jak widzicie, sama gra, ja się tutaj napiję, zasłaniają mi rundy. Tam sobie tutaj. Sama gra przebiega spokojnie, nie ma tu żadnych takich przeciwników. Badlands, Frapek, nie wiem, zobaczymy. Patrzcie, mamy już kolejny medal. Kolejny medal, mamy już funduszy 5000, możemy z bossem jeszcze powalczyć. Tylko do bossów weźmiemy sobie, moi kochani, weźmiemy sobie te palniki. Właśnie. Dobra. Możemy powalczyć z bossem. Oj, tu może być ciężko, ale damy radę.
Dobra, niech lecą. Tu balony. Balony na. Oj, to będzie ciężka walka, moi drodzy. Raczej. Z tego, co widzę. Może być ciężko. I to bardzo. No jakoś dajemy radę, prawda? Tu musimy chyba sprzedać to. I strzelamy cały czas. Chyba faster production muszę tu dodać. No ładnie, moi kochani. Chyba damy radę, co nie? Tak mi się wydaje. Słuchajcie. Chyba damy radę, co nie? Powinniśmy dać radę to pokonać. Wow. Damy radę, słuchajcie. Zaraz to padnie. Pięknie, jest, udało się. Bardzo ładnie. Ipak, powodzenia w szkole. Do zobaczenia, samych piątek i szóstek. Jak idziesz do szkoły, to powodzenia życzę. Cześć, fajna Ula. Dziękuję za łapeczkę w górę, bardzo mi jest miło. Myślę, że dzisiaj, Agnieszko, będzie Minecraft, zobaczymy. Xavier, ja nie przyjmuję do PS4 znajomych. Także spoko. Spoko loko. Cześć SXPL Piasecki. Moabowy sub, dzięki fajna Ulu. Ja tu dostaję komunikat, kiedy ktoś mnie zasubskrybuje. Słuchajcie, jak mi poszło. Która jest? 9:45, tak?
Ja sobie zapisałem to? Czy nie zapisałem? Nie bardzo. Ale dobrze, moi kochani, bo możemy też wykupić te dodatkowe rzeczy. No nie wiem, czy jest sens. Myślę, że możemy jeszcze zagrać jedną mapę. Moi drodzy, na easy. Easy mode, na spokojnie. Tak spróbujemy. Oj, może nie tą, ani tą. To, słuchajcie, to są te water. Te wodne mapy. Spróbujmy na easy zagrać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Powinno bez problemu iść. Róbmy tak. Tak. Na easy to powinno pójść bez problemu. Patrzcie, dajemy radę. Nic nas nie powstrzyma. Tylko przydałaby się nam wioska czy cokolwiek, słuchajcie, na baloniki. Ale Bartek, myślę, że skoro Who's Your Daddy, to możemy nagrać. Julia, dzięki za apeczkę i gratuluję pierwszego komentarza. Dawid, dzięki za subskrypcję. Kamil 19476, dzięki za suba. Bardzo pozdrawiam. Craft One Polska, cześć, siemka. O co chodzi w tej grze? Bronimy, budujemy wieżę, żeby nie przedostały się baloniki. A ja nie nie. A czemu, Patryk Kośka, nie poszedłeś do szkoły? Zagraj na hard 1 inżynierem. Pomyślę, no na razie sobie easy przechodzimy. FNAF dzisiaj będzie. Cześć Magdalena. Cześć, witam was. Witam bardzo serdecznie. Witam i o zdrowie pytam. Dobra, mamy troszkę pieniędzy, jak widzicie. Możemy tu poulepszać. Dobra. Teraz tak, potrzebujemy wioski. Wioski, nioski. Bo pójdą kamo balony. Będzie problem. Ewentualnie, moi kochani, ewentualnie zrobimy sobie coś jeszcze. Mianowicie coś takiego. I to jest idealne na kamo balony. Dobra. Jeszcze powinniśmy mieć te gorące. Mam nadzieję, że tyle nazbieramy tych pieniędzy. O, pięknie. Bro, który masz level? Ja mam 70 ranking. Czy pytacie o jaki level?
Masz Piasecki, masz coś z nogą, no to wracaj do zdrowia. To coś poważnego, czy tak tylko coś zadrapanie, czy coś? Zagraj w Might and Magic Heroes. Dawid, no nie wiem, zobaczymy. Dziękuję Striker, pewnie potem przyjmę to zaproszenie. Nagraj Uncharted 4, super gra na PS4. Dziękuję za podpowiedź. Wiecie co, na razie Uncharted nie będę grał, ale na pewno jak wyjdą jakieś fajne gierki, to będę je nagrywał. Póki co na razie nic takiego nie wychodzi, nie? Oj, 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 przechodzą tu nam baloniki. Czyli weźmiemy sobie szybszą produkcję. Proszę bardzo, tutaj te palniki już sobie odświeżę. To nam na pewno pomaga. O! Palniki nam na pewno pomagają. FNAF, ale to Worda, FNAF World zagramy. Zbuduj inżyniera czy jakoś tak. Karolku, inżynierków raczej dzisiaj na tej mapie nie będzie, chociaż zobaczymy. Coś poważnego, jeju, to wracaj do zdrowia. Dzięki Loleczek34 Pompa za miłe słowa. Bartłomiej Filipiak, dziękuję za subskrypcję mojego kanału, dziękuję za wsparcie. W Hearthstone'a Orkisiu będę grał za jakiś czas, na pewno. Spokojnie. Na razie, słuchajcie, musimy tutaj dojść do wprawy z tymi małpkami. Mamy palniki, co prawda. Dobra, tutaj sobie ulepszę te. Jak widzicie, one bardzo powstrzymują. Więc jest ok. Myślę, że szybsza produkcja jeszcze też. Dojdzie nam to... O, teraz będzie o wiele lepiej. No i będziemy tutaj zbierać na te ulepszenia. Ile to kosztuje? 3600. No, to damy radę. Powinno być ok. Guerumino, ominęła cię jedna gra z baloników. Dzięki Bleble za łapeczkę. Dzisiaj Kuba W będzie Angry Birds Epic. Dzięki też za łapkę. Brunetek. Wiesz co, wystarczy jak mnie będziesz lubił. Ja lubię wszystkich moich widzów. Także dziękuję. Dobra, co my tu mamy? Na razie nie przechodzą nam te, słuchajcie, te małpki. Dobra, dostali ulepszenie. Teraz powinno być o niebo lepiej. Dobra. Powinno być o niebo lepiej teraz z tymi balonikami. Zacząłeś Striker grać w Angry Birds Epic? To nieźle. Brod, będziesz Haku Agar, wiesz co, będę pozdrawiał na odcinkach, tylko ja robię taką serię, gdzie pozdrawiam was, tylko musisz napisać swoją prośbę o pozdrowienia w odpowiednim filmie. Wejdź na mój kanał i tam jest najnowszy film, chcesz, żebym cię pozdrowił. Napisz tam komentarz i wtedy być może ciebie pozdrowię, bo jest dużo osób, które chciałbym pozdrowić, tak? Dużo jest chętnych na to. Poza tym myślę, że to jest taki fajny ukłon w waszą stronę, że pozdrawiam. Dobra, chcieliście inżyniera, to go wrzucimy tutaj, proszę bardzo. Jest i pan inżynier. Pułapki damy, proszę bardzo. Cześć Kamil. Dziękuję Olkisiu. Na serwerze vertez.pl. Fajne ula. No pomyślę nad tym, czemu nie? Możemy zagrać dzisiaj w Minecrafta, zobaczymy. Mamy na pewno grę Angry Birds dzisiaj jeszcze. FNAFa, moi drodzy. Plantsy. No i mogą być dzisiaj, może być dzisiaj Minecraft, także spokojnie. Bro, ty jesteś polskim youtuberem? Tak, Kuba W, jestem. Znasz Skylanders? Tak, Loleczek, znam, ale nie mam tej gry. Angry Birds Shot.pl, dzięki za suba. Wirek też dziękuję za subskrypcję. Piotrek Dragon, dzięki za lajka. Cześć Mikołaju, witam bardzo serdecznie. Kacper Rap, wiesz co, będzie dzisiaj? Dzisiaj może nie, ale potem nagramy Bus Simulator. Maksiu, nie mogę teraz, wiesz? Nie mogę za bardzo, bo tak jak mówię, pozdrowienia są na filmach. Oj, zamknę tutaj, żeby nikt nie wszedł, a już zamknięte. Wirek, dziękuję, dziękuję za ciepłe słowa. Kuba, też doceniam. Cieszę się, że tak uważacie, tak o mnie myślicie. To jest bardzo miłe z waszej strony. Myślę, że jeszcze do najlepszego youtubera trochę mi brakuje, ale dajemy radę, prawda? Tak, bleble, mam. Oczywiście, że mam. World of Tanks, Jakub Jobda, wiesz co, nie wiem, zobaczymy. Cześć Wojpal. Haku Agar, wiesz co, może jutro zagramy sobie w baloniki bitwy. Dzisiaj na razie tak, moi kochani. Zapraszam was oczywiście do subskrybowania, do łapkowania.